Większe pole.
Znajdujemy się w Dzierżoniowskim Ośrodku Kultury w Galerii na Piętrze. Aktualna wystawa, którą prezentujemy, jest to wystawa, która nazywa się Cut Off. Jest to sztuka nowoczesna. Wydaje mi się, że duża nowość, patrząc na poprzednie wystawy. Jest na pewno to coś niespotykanego w ostatnich latach w naszej galerii. Samymi autorami wystawy są studenci oraz wykładowcy ASP, głównie ASP Wrocław. Autorów liczymy około 17, ponieważ są też to grupy artystyczne. Wydaje mi się, że może to wielu mieszkańców Dzierżoniowa i okolic szokować, ale też ciekawić. Na pewno znajdzie odbiorców w liceach. Jest to raczej trudny temat samej wystawy, ponieważ opisuje on traumy, podejmuje dość ciężkie tematy takiej zadumy, walki z systemem. Na pewno jest to wystawa skierowana dla starszych osób. Sztuka nowoczesna, którą tutaj prezentujemy, na pewno trzeba ją odbierać trochę inaczej niż eksponaty, które mają pokazywać piękno i są do podziwiania. Ta sztuka jest dość trudna, ponieważ musimy analizować ją tak trochę od podszewki, czyli nieważny jest sam eksponat, czy jest on ładny, czy on jest brzydki, lecz sam temat i pokazanie go właśnie w artystyczny sposób. Z racji, że temat to jest głównie trauma oraz taka walka z systemem, może nie tyle walka, ale pokazanie tego systemu, musimy sobie zadać pytanie, w jaki sposób mamy odbierać to dzieło, skoro ono miało jakby narzucony temat, więc ci artyści uzewnętrzniają się, pokazują tą traumę, te trudności związane właśnie z obecnymi czasami, z tym, co nas otacza. Sama wystawa trwa do 20 sierpnia, więc naprawdę jest to duży czas. Zapraszamy również osoby, które akurat przejazdem będą w Dzierżoniowie. Godziny otwarcia są takie jak Dzierżoniowski Ośrodek Kultury, czyli do końca czerwca od 8 do 16, w środę do 18, natomiast w wakacje od 8 do 16, od poniedziałku do piątku.